Komitet Wyborczy Rafała Trzaskowskiego, komitet wyborczy kandydata partii rządzącej, zorganizował event transmitowany przez trzy największe telewizje, w tym telewizję publiczną. Przypomnijmy, że prezesem telewizji publicznej jest człowiek, którego Rafał Trzaskowski zatrudnił w miejskich zakładach autobusowych. To nie jest normalne, że ktoś jednego dnia jest ekspertem od autobusów miejskich, a następnego od telewizji. Mam przeczucie, graniczące z pewnością, że między panami istnieje relacja, w której zachodzi coś takiego jak dług wdzięczności. I właśnie widzimy tego konsekwencje. Jest absolutnym skandalem, że telewizja publiczna udostępnia, i to trzy godziny, i to w prime time, swoją antenę jednemu z kandydatów na prezydenta, kandydatowi partii, która w praktyce zarządza ową telewizją. Ów kandydat mógł się polansować. Gdyby to zrobił T V N czy Polsat, w porządku, to są prywatne stacje, mogą tam robić programy, w których Trzaskowski debatuje, gotuje, tańczy, śpiewa albo medytuje, wszystko mi jedno. Ale telewizja publiczna ma obowiązek dopełnić wszelkich starań, aby każdy z kandydatów na prezydenta był traktowany na równi. Czy się komuś to podoba, czy nie? Wiem, że nie. Mam dokładnie takie same prawa w tym wyścigu jak Rafał Trzaskowski.
Dziwię się, że tak wszyscy przeszliśmy do porządku dziennego nad tym, co się tutaj dzisiaj wydarzyło, bo musieliśmy niejako dostać się na tą debatę siłą, e, wtargnąć tutaj i nie jesteśmy w komplecie. Tu nie ma wszystkich kandydatów na prezydenta. E, Wydaje mi się to wybitnie niesprawiedliwe. Wybitnie niesprawiedliwe wydaje mi się to, że stawili się tutaj tylko ci, którzy na dzisiaj nie mieli nic zaplanowanego lub mieli na tyle blisko, że zdążyli dojechać. Tak to powinno wyglądać.